Tak więc witam ponownie na kanale Strefa Gracza, z tej strony Mikołaj, a przed wami szesnasty materiał z gry Minecraft Dungeons. Moi drodzy, w dzisiejszym filmie wykonamy kolejną już e, piątą misję poboczną, której niestety nie odblokowaliśmy ostatnio w salach wyniosłego bloku. Ja sobie zrobiłem to poza materiałami, gdzieś tutaj w lewym dolnym rogu e, filmu powinien wam się wyświetlić skrawek, tutaj w montażu wam to wkleję. E, jak znalazłem, jak wróciłem się do sali wyniosłego bloku i znalazłem e, właśnie ten schemat na tą misję poboczną. Była ona dosyć bardzo łatwo ukryta, bo była dosłownie na początku misji, trzeba było specjalną tarczę kliknąć e, i no i tam po prostu zna-, znalazło się pomieszczenie, gdzie tę salę odblokowałem. No tutaj wam to wmontuję akurat, nie będę się tam udawał specjalnie, bo było to dosyć proste do znalezienia. Na szczęście nie musiałem od nowa całej tej misji przechodzić, więc no, idziemy do dolnych sali, czyli ostatniej misji pobocznej w grze, czy też tajnej misji, jak kto woli, e, którą właśnie odblokowaliśmy w salach wyniosłego bloku i będzie to po prostu, jak sama nazwa wskazuje, jakaś dolna część, e, no nie wiem, tych sal, nie wiem, jakieś podziemia, jakaś piwnica czy coś. E, warto też dodać, że jest to przedostatnia misja, e, fabularna, ponieważ tutaj kroi nam się w następnym filmie Obsydianowy Szczyt, który, nie będę zaprzeczał, jest finalną misją fabularną całej ogólnie kampanii fabularnej, więc zaczynamy dolne sale na najwyższym poziomie trudności, zobaczymy, co nas tam czeka. No tutaj wprowadzenia fabularnego nie ma. Wejdź do piwnicy, dokładnie. Jesteśmy z powrotem tutaj, e, w tych, e, salach wyniosłego bloku. E, no i będziemy fabularnie schodzić do piwnicy i zobaczymy, co tam będzie. O, a tutaj skrzynka się, e, czai. E, jestem świeżo, nagrywam ten materiał po recenzji, e, klawiatury, więc jeżeli, e, film z, klawia-, z recenzji klawiatury pojawił się wcześniej, e, a mat-, a ten materiał pojawił się później, to sami możecie zauważyć, jaki był przeskok pom-, w czasie między, e, nagraniem klawiatury a właśnie nagraniem tego filmu. Bo prawda jest taka, że ja te filmy nagrywam na zapas, nie mam jakby ustalonego grafiku, nie mam usta-, e, nie nagrywam na bieżąco, ja po prostu jak gram, to, to jak się zaciągnę, to potrafię kilka filmów pod rząd nagrać. I tak to jest właśnie, że ten film prawdopodobnie widzicie dwudziestego stycznia, a klawiatura została nagrana już ponad tydzień temu, więc no, takie, takie są realia. A tak się składa, że jestem właśnie, nagrywam ten film świeżo, e, po recenzji klawiatury, która mi przyszła po unboxingu. No właśnie, po, nie recenzji, tylko unboxingu, pomyliłem się. E, po unboxingu nowej mi-, klawiatury, która mi przyszła, dokładnie to SteelSeries Apex trzy i to jest mój pierwszy film, jaki nagrywam na tej klawiaturze i naprawdę jest, jest poziom. Odpaliłem sobie w tle mój wielki fioletowy L E D, dałem sobie fioletowy, fioletowy L E D na całą moją na tą klawiaturę i jest zajebista. No po prostu miód.
Jestem ciekaw, czy ja też tam muszę gdzieś iść. Czy to mam tędy iść? A, nie mogę tam wejść, muszę... Wow, to ja chyba tej lokacji nigdy nie rozgrywałem, ale szykuje się naprawdę e, dobra zabawa. Mam nadzieję, że tutaj mnie nic tak łatwo nie zaciuka. Ale jak widać po samej mapie, no będzie, będzie tutaj dosyć dużo zabawy raczej. O ile nie same to, o ile nie są to same ślepe zaułki, bo no jestem pewien, że to są same ślepe zaułki, ale to już tam odłożę na później. Pozwiedzać mogę, bo to też tam expa mi daje. Chyba mi expa daje, przynajmniej Wojtek powiedział, że tutaj odkrywanie terenów, jeżeli dobrze zrozumiałem, daje expa. Zaraz to sprawdzimy, podkrywam sobie trochę terenów. No i tak chcę podkrywać, bo a nuż będzie jakaś skrzynka, prawda? No, ostatnio mi wyleciały tutaj bardzo fajne unikaty, ulepszyła mi się glewia. I tutaj wreszcie ze skrzyni z artefaktem pod koniec sal wyniosłego bloku wypadł mi muchomor sromotnikowy. Do tego w sklepie była ta latarnia. Tutaj w ogóle laska błyskawic jest, więc naprawdę bardzo fajne rzeczy mi wypadły. Eee, naprawdę jestem zadowolony i z klawiatury, i z tych artefaktów. No po prostu wszystko się układa w jedną piękną całość. Niestety dalej biegam w tej samej zbroi. No niestety muszę tak powiedzieć, że no już lepszego niż ra- raczej nie zdobędę. Mam chyba wszystko, co dobre, co mogłem najlepszego zdobyć na e, poziomie domyślnym. Chyba zdobyłem. Później dopiero na trybie przygodowym i dalej apokalipsie będę lepsze rzeczy zdobywał. No bo tutaj na domyślnym to chyba nic lepszego mi już nie wypadnie. Już i tak jestem nadto, jeśli chodzi o moc preferowaną dla tego poziomu. Ja mam, wiadomo, dziesięć mocy więcej dla mojej postaci. To już i tak jestem za mocny dla nich tutaj wszystkich, dla tych mobów. Okej, tu nic nie ma. Oho. Są i oni, moby. Dobra, czas latarnię przetestować. No, latarnia działa zajebiście, tylko ona jest strasznie kosztowna dusza. Muszę ostrożnie z nią. Mam też tego grzyba sromotnikowego, on jest według mnie najlepszym artefaktem w całej grze, no po prostu miód. O, i kolejny level wbiłem, więc zajebiście. O, dostałem łuk mocy i pęk strzał. No i fajnie.
Tutaj nic ciekawego niestety nie ma. O, jest kluczyk. No i oczywiście zasadzka to również musi być. O, miksturka siły, zajebiście. To dodaj do tego ten grzyb sromotnikowy i od razu będzie koks. No i świetnie. Mamy szatę dusz, która jest wiadomo lepsza od mojej zbroi, ale chyba nie lepsza pod względem um, umiejętności, bo ten grotołaz w połączeniu z tym łukiem i tym mieczem, no po prostu... No jestem panem śmierci. To są moje insygnia śmierci. Moja czarna różdżka, moja peleryna niewidka. Co ja właściwie gadam teraz? Nawet nie wiem, co ja mówię teraz. E, dobra, to jest chyba wszystko. Tam się kluczyk otworzył, więc... Więc, więc no wezmę ten klucz i uciekam stąd. No, tutaj jest. Odkrywaj piwnicę, opuszczona piwnica, okej. Aha, tędy muszę iść, dobra. Ciekaw jestem, czy... Tak, tu jest liczba otwartych skrzyń, to są wszystkie skrzynie, jakie tu otwarłem. Więc ciekawe, czy tam będzie wyjście. Czy tam będzie... Czy tam będzie koniec? Muszę iść tędy, tędy, tędy. Chwila. Jak? Tędy? Tędy, tędy, dobra. No i idziemy otworzyć tą piwnicę. Zobaczmy, co tutaj będzie. Czy to będzie koniec już? Nie! To jest dalsza część. Wow, nieźle. Okej. O, świnia na motorze, skrzynia na motorze. Łuk, oczywiście gorszy. Ale wiadomo, nic nie przebije mojej kuszy. Idę tam niżej, bo tam coś będzie. Albo ślepy zaułek. Ale jakbym przeoczył skrzynię, to bym się zdziwił. To jest właśnie to. Że nie wiesz, co cię czeka w tych ślepych zaułkach. Kręte ścieżki losu. A tu nic nie ma. A tam?
Szkielet. Tu też nic nie ma. No dobra, trudno. A tu? Jakaś zapadnia czy coś mnie czeka? <laughs> Na szczęście nie. Dobra, idziemy dalej. Chwilunia. Bo tam jeszcze mogę iść. Okej. Tu nic nie ma. Okej. Też nic nie ma. I tu też nic nie ma. No i okej. Czyli jak widać gra prowadzi mnie za rączkę w różne miejsca, ale niekoniecznie nagradza mnie. Będzie zasadzka. O. Ja nic nie mówiłem. Aha, co to jest? Buzdygan i co jeszcze gorszy. O, strzały. No i okej. O, znowu buzdygan i znowu gorszy, oczywiście, jak zwykle. To jest, ja chyba tej lokacji nigdy w życiu nie rozgrywałem, bo dobrze pamiętam wszystkie misje poboczne, poza właśnie dolnymi salami i jakoś e, przez chwilę zastanawiałem się, czy ja w ogóle w życiu kiedykolwiek je rozgrywałem. A tak się chyba składa, że ja nigdy ich chyba nie rozgrywałem. Więc to jest dla mnie coś nowego, kiedy przechodzę kampanię po raz drugi, po raz w sumie czwarty już. Ile razy już tą kampanię przechodziłem, Boże. A teraz wreszcie będę miał tą, tą satysfakcję z tego, że wbiję się na apokalipsę samemu, dokładnie solo, bo wcześniej to robiliśmy to z ekipą i oni kierowali mnie cały czas. W końcu nastał czas, gdzie wbiłem się do ich mocy, to była wtedy moc sto siedemdziesiąt i robiliśmy na premierę, jak wyszło te D L C, wszystkie po kolei wychodziły, to co chwilę się zbieraliśmy na rozgrywkę i na premierę przechodziliśmy wszystkie te dodatki. To było fajne!
A tak to teraz przynajmniej jak się do przygody wbiję, to będę miał satysfakcję, bo zrobię to wszystko samemu, nie? Przejdziemy najpierw sobie domyślny, później na pewno zrobimy sobie jakąś przerwę od tej serii. A dalej na pewno wrócę do tej serii i nagram całą fabułę na przygodzie i apokalipsie. A później wiadomo, kupię sobie tą edycję Steamową, przeniosę sobie tam postać. No i będę sobie grał pod osiągnięcia, prawda? Po to, aby przede wszystkim pokazać tutaj wszystkie te dodatki, wszystkie misje, no praktycznie wszystko. No i okej. Czyli to jest chyba już koniec tego. Koniec tego dobrego. No i fajnie. Tu jest chlebek, a tam czegoś nie mam, bo tam widzę, że można chyba przeskoczyć. A nie, to ja tędy się chyba nie da przejść nawet. No to ciekawe. Czyli to jest już, już chyba wyjście stąd, co nie? No, dokładnie. Ta misja była krótsza od y, tej dolnej świątyni. No ale przynajmniej coś nowego tutaj odkryłem. Zobaczmy, jaką nagrodę na sam koniec dostanę. Liczba otwartych skrzyń, zadawane obrażenia, otrzymane obrażenia, ok. No i co dostałem? Lampion dusz. Co ty robisz, kolego? Obrażenia. Lampion dusz przywołuje stworzenie z uwięzionymi duszami, które będzie przez krótki czas... O, fajne. Ciekawe. Kupiec sprzedaje duchowego uzdrowiciela. A to trzeba... Musiałem pokombinować jakieś tutaj buildy pod duszę ogarnąć. Pod duszę, pod duszanie. <laughs> Abym dobrze podduszał. <laughs> Ta, sucharami. Dobra. Kordelas albo... Nie no, nic nie przebije broń. czterdziesta druga moc. Dobra, kupuję losowy artefakt. Serio? <laughs> Czemu takie gówno mi wypada? Dobra, koniec z losowaniem. Koniec z losowaniem. Buzdyg... Dobra. Mi się wydaje, że ja sobie tu teraz... Ja nie będę nic kupował już za te emeraldy, jak ja... Jak mi te emeraldy nie są potrzebne w ogóle. To też sobie oddam. Tej w ogóle latarni nie wiem, czy ja będę jej używał. Chyba sobie to wezmę raczej. Zamiast tej latarni. To mnie ciekawi bardziej, co to robi. Coś tam robi. A tej latarni to raczej nie będę używał. Tego też jakoś nie będę używał. Bo co ja teraz... Aha, tego też nie będę raczej używał. Tego nie. No jeżeli przyjdzie czas na rozmontowywanie, to sobie będę rozmontowywał jak, e, jak grę skończę, prawda? A tak to wydaje mi się, że to wyposażenie, jakie mam aktualnie, będzie moim finalnym wyposażeniem do finału. Bo tutaj i buciki, i to do życia, i... No i ten lampion dusz. No i co on robi takiego?
Przywołuje mi jakiegoś tutaj... Jakiegoś Mońka, który nie wiadomo co robi. Ten duchowy uzdrowiciel też jest ciekawy. No to wiadomo, to jest na duszę, to jakoś nie wiem, czy mnie to zainteresuje. A o, dam to tutaj. No i co, moi drodzy, to będzie na tyle. O, wow, w ogóle kaktusowy kanion się zaliczył. I kopalnie czerwienitu się również zaliczyły. Hmm. A w creeperowych lasach co muszę zdobyć? A to jest ciekawe, co ja tu muszę zdobyć. Pewnie piórko, nie? W koszmarnej krypcie też coś jest do odblokowania. Żeby mi się tam pozaliczało. Hmm, to jest ciekawe. Mm, dobra. A ten luksusowy co tam sprzedawał? A, kordelasy i te sprawy, dobra. Tu nic nie ma dla mnie. To tak, na sto procent jeszcze dniowe pastwiska. Tu wiem, co trzeba zdobyć. Cierpię, że zdoby... Aha. Róg wichrów i to, to też coś jest. Nie pamiętam co. Pustynna świątynia, płomienna kuźnia, sale wyniosłego bloku również mają w sobie coś. A, tu jest chyba piórko. No. Tu może być piórko. W dolnych salach również coś jest. No cóż, zobaczymy. Tak więc no myślę, że to będzie moje finalne wyposażenie. To, co mam tutaj. Sobie jeszcze to schowam. No i to co, moi drodzy, kończymy. To była przedostatnia misja. W kolejnym materiale rozegramy sobie finalną misję fabularną, tą ostatnią, czyli Obsydianowy Szczyt, gdzie będziemy mieli to ostateczne starcie z arcyzłosadnikiem, czy też arcyzłośniakiem, jak go nazywają. Może jeszcze tutaj tą skrzynię znajdę, tą dodatkową. Tu nie ma. Hmm. Ten zaklinacz mnie interesuje. Co on takiego robi? Aha. Okej. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Dobra, tej skrzyni chyba tu nie ma. Bo tutaj też jakieś są ciekawe rzeczy, jakieś polowania, nie polowania czy coś. Też nie za bardzo ogarniam, o co chodzi. Może się tym zajmiemy w, w jednym z dodatkowych filmów. A tymczasem ja się z wami żegnam e, i widzimy się e, kolejnym razem już jutro o dwudziestej, gdzie sfiniszujemy rozgrywkę.